CAR, czyli Controlled Articular Rotations, kontrolowane rotacje w stawach. Czynność ta ma na celu poprawę mobilności oraz aktywację wszystkich mięśni otaczających dany staw. Jest to podejście staw po stawie, pracujemy w izolacji, co oznacza, że musimy przede wszystkim znaleźć stabilną pozycję, która pozwoli nam na ograniczenie ruchomości we wszystkich pozostałych rejonach. I tak jak widać na filmach, jeżeli pracujemy nad barkiem, to staramy się, żeby miednica i cały tułów się nie ruszały. Jeżeli nad biodrem, również tutaj stabilizujemy całą górę ciała. W przypadku stawu skokowego stabilizujemy udo. Wykonujemy dwa krążenia w każdą ze stron, dodatkowo dokładając tam, gdzie jest to możliwe, dodatkową rotację jakby w samej osi ramienia czy tam uda. Najważniejsze w tym ćwiczeniu jest to, aby zachować w pełni stabilną i otwartą posturę względem danego ruchu oraz wykonać ten ruch po krańcowych zakresach, używając do tego znacznej siły.